Witajcie, nazywam się Iwona Wierzbicka, jestem dietetykiem klinicznym poradni Ajwen, a dzisiaj temat białkowe czy węglowodanowe śniadanie, które jest lepsze? Oczywiście w kontekście insulinooporności. Na pewno słyszeliście dwa fronty. Jedne, które mówią, że w diecie osób, które mają insulinooporność, powinny przeważać białka i tłuszcze, a inni mówią, że raczej węglowodany, bo są one nam do życia potrzebne, tylko o niskich indeksach glikemicznych. Jakie jest moje osobiste zdanie w tej sprawie? Mając do czynienia z podopiecznymi, którzy cierpią na insulinooporność, z osobami otyłymi, które już od dawna nie mogą schudnąć, zauważyłam, że zdecydowanie bardziej sprawdzają się śniadania białkowo-tłuszczowe. Zastanówmy się, jak mogła wyglądać dieta takiego pierwotnego człowieka. Rano wstawał i co? Znalazł sobie to zboże, to zboże sobie zmielił, upiekł chleb. No okazuje się, że zboża, które składają się głównie ze skrobi, nie są dla naszego organizmu w pełni strawne, dlatego że skrobia niezbyt dobrze obrobiona termicznie nie jest strawna. A zatem według mnie nie jest to dla człowieka fizjologiczny pokarm, lecz zaadaptowany. To już prędzej bym się skłaniała, że rzeczywiście warzywa czy owoce, czyli taka dieta wegetariańska czy frutariańska, ok, ale coś, co w postaci surowej nie jest strawne, według mnie do końca dla człowieka nie jest. Ja wiem, że myśmy ewoluowali, obróbka termiczna, my sobie potrafimy rzeczywiście takie rzeczy robić, to dlaczego w dzisiejszych czasach ponad 50% naszego społeczeństwa cierpi na nadwagę i otyłość? Kiedy już u dzieci próbuję zmienić śniadanie z typowych takich płatków z mlekiem, na przykład na jajecznicę, okazuje się, że te dzieci zgłaszają mi dużo większy spokój. Często też mówią, że nie mają potrzeby jedzenia śniadania w szkole, a kiedy zjadają płatki z mlekiem, to zjadają swoje śniadanie i jeszcze śniadanie swoich przyjaciół, bądź też kupują sobie coś słodkiego i ten apetyt jest mocno nakręcony. <clears throat> Też bardzo często zadajecie mi pytanie, jak pozbyć się ochoty na słodkie. No właśnie, to jest jeden ze sposobów. Spróbuj zjeść na śniadanie właśnie białkowo-tłuszczowo i sprawdź, jaki będzie poziom sytości. Moje ulubione śniadania to jest jajecznica, to są parówki, zresztą mówiłam w jednym filmie o tym, to są kiełbaski, to są frankfurterki. No co tutaj jeszcze można zjeść? Zielony koktajl, zupę, bulion na przykład gotowany na grubych kościach, gulasz, to co nam zostało z obiadu z tamtego dnia. A to jeżeli chcemy, to możemy pójść bardziej w dietę wegetariańską i spożyć śniadanie warzywne. Natomiast z doświadczenia wiem, że te warzywne śniadania nie dają sytości. A kiedy dieta działa? Tylko wtedy, kiedy my nie myślimy o jedzeniu. Jeżeli dziecko, które idzie do kontaktu, a nie chce, żeby poszło do kontaktu, powiesz mu, Słuchaj, nie idź do kontaktu, to pójdzie czy nie? No oczywiście, że tak. Więc jeżeli Ty cały czas masz swoje myśli wokół jedzenia, to bardzo ciężko jest po prostu nie jeść. A zjedzenie śniadania białkowo-tłuszczowego powoduje, że najczęściej po prostu nie myślimy o jedzeniu, nawet z przewagą tłuszczów, czyli to śniadanie powinno być bardziej tłuszczowe niż białkowe, bo jeżeli zjesz pierś z kurczaka, która jest chuda, to dużo szybciej będziesz odczuwać głód, czy jogurt odtłuszczony, dużo szybciej odczujesz głód. Dlatego dieta powinna być bardziej zasobna w tłuszcze. To może być zielony koktajl, zresztą przepisy na koktajle już mówiliśmy o nich. To może być zielony koktajl na przykład z dodatkiem awokado czy z oliwy. To może być bulion z takim kożuchem pływającym z tłuszczu i z kawałkami mięsa. To nie musi być tak, że Ty jesz 2 razy dziennie mięso. No, podejrzewam, że pierwotnie ludzie też nie mieli aż takiej ilości. Zresztą uważam, że ludzie zdecydowanie za dużo jedzą, dlatego według mnie często wystarczają nam w zupełności 3 posiłki. Śniadanie, obiad i kolacja. Śniadanie i obiad powinny być nieco większe, kolacja uboższa, chyba że ktoś nie lubi śniadań, nie jest rano głodny, to wcale nie musi jeść. To jest dobra wiadomość. Śniadanie wcale nie jest najważniejszym posiłkiem w ciągu dnia. Najważniejszy jest ten pierwszy posiłek, czyli wtedy, kiedy poczujemy głód. A więc pytanie, czy śniadanie białkowo-tłuszczowe, czy jednak węglowodanowe? Pytanie, czy w ogóle śniadanie powinno być jedzone. Jeżeli rano wstajesz i nie czujesz głodu, to prawdopodobnie Twój organizm w ogóle nie jest gotowy na to, żeby spożyć posiłek. Dla mnie dość ważną zasadą jest, żeby zjeść dopiero wtedy, kiedy czuję głód. I jednego dnia czuję go o 5 rano, jak wstaję, innego go poczuję o 7, a jeszcze innego dnia zjadam o godzinie 11, czyli bardziej kieruję się tym, jak czuję, niż tym, że trzeba, wypada, należy. Oczywiście, jeżeli ktoś nie do końca jest przekonany do takich produktów mięsnych, bo uważa, że można mieć dużo wyobraźni na ten temat, to proszę spróbuj zjeść taki posiłek węglowodanowy i porównaj, jak się czujesz po białkowo-tłuszczowym, jak się czujesz po węglowodanowym posiłku. Pamiętaj też, że są osoby, które cierpią na hipoglikemię i czasami nie jest możliwe, aby być na diecie białkowo-tłuszczowej. Potrzebne jest dostarczenie pewnej ilości węglowodanów. To też dotyczy osób wychudzonych, takich, które mają ten typ insulinooporności, w której ich problemem jest niedobór masy ciała. Tam zdecydowanie więcej powinno być węglowodanów. Dlaczego? No bo one nam nasilają wyrzut insuliny, a insulina jest właśnie tym transporterem do komórek. Natomiast przy nadmiarze insuliny często dochodzi do insulinooporności, czyli tkanki mają taką ilość tej insuliny, że w którymś momencie po prostu się zamykają. Albo jest tutaj problem ze stanem zapalnym, o którym już też tutaj mówiłam. Więc jeżeli miałabym zdecydować śniadanie białkowo-tłuszczowe i śniadanie węglowodanowe, to według mnie z mojej praktyki dietetyka klinicznego zdecydowanie lepsze będzie śniadanie białkowo-tłuszczowe. Przetestuj i sprawdź, co dla Ciebie jest najlepsze.
A za to, jeżeli to śniadanie jest białkowo-tłuszczowe, to zjedz kolację węglowodanową, bo po węglowodanach się zdecydowanie lepiej zasypia. Zresztą każdy to wie, kto cierpi na insulinooporność, jak sobie zje ciacho w pracy, to się świetnie po tym śpi, że aż kawy nam potrzeba. Kochani, jeżeli film Wam się podoba, to oczywiście łapeczka w górę i nie zapomnijcie o tym, że jest w ofercie Ajwen wykład dieta w insulinooporności, dieta i styl życia, który ja sama osobiście prowadzę, na który Was serdecznie zapraszam, bo tam mnóstwo informacji, a co najważniejsze, możecie mi zadać pytania, a jeszcze dodatkowo dostaniecie mnóstwo gratisowych materiałów. Przeczytajcie więcej na naszej stronie ajwendieta.pl w zakładce szkolenia. Do zobaczenia w którymś z miast.